Hejka, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę. Trochę mnie prześwietliło, jak zwykle. Ja idę teraz na zawody mojego chłopaka, który biega przez płotki. Idę mu trochę pokibicować, a że jest to na terenie Akademii Wychowania Fizycznego, gdzie mieszkam, gdzie studiuję, to idę potrzymać kciuki. Piękna pogoda dzisiaj. Ja jutro też startuję, ale to nagram to później. Witam Was w kolejnym dniu, dzień zawodów. I pierwsze co, to idę do łazienki. Poranna rutyna, mycie twarzy, kremowanie. Lubię to. Już umyję twarz. To przecieram zazwyczaj jednorazowym ręcznikiem papierowym, ale tu nie miałam, więc użyłam czystego ręcznika. Potem ja spryskuję sobie twarz wodą termalną, daje mi to mega ulgę. Wklepuję yy, tymi wacikami, może zabrakło mi słowa. I tutaj używam srebra koloidalnego. Nie używam tego dość często, ale teraz musiałam. Następnie przeszłam do pielęgnacji oczu. Yy, u mnie to jest bardzo ważne, ponieważ ja mam bardzo suchą tą strefę, więc yy, Bardzo przykładam się do nawilżenia powiek i pod oczami. Gdy już to zrobię, to używam rollera, bo to z rana zmniejsza trochę opuchliznę pod oczami i przynosi też ulgę w moim przypadku. Po oczach przechodzę do pielęgnacji twarzy, nad którą może kiedyś się bardziej rozgadam. Przygotowanie śniadania zaczęłam od ogarnięcia naczyń. Nie lubię, jak jest pełno ich w ociekaczu. Następnie wyjęłam składniki na moje śniadanko przed zawodami. Będzie to kasza manna z dżemikiem brzoskwiniowym, z mle-, na mleku roślinnym i z mrożonymi malinami i oczywiście nie zabraknie maczy. Czy ja powiedziałam wcześniej malinami? Mogą być maliny, no pff, trudno, będą maliny, a nie maliny. I kokos, uwielbiam. Teraz robię moją ukochaną matcha latte. Jeśli chcecie spróbować, to koniecznie zróbcie. Jest pełno przepisów w internecie na to. Ja sama tak szukałam, więc serio, naprawdę. Jednak jest to bardzo specyficzny smak, ale do polubienia. Ok, a teraz chwila przerwy. Po przepis na kaszę manną, tą co teraz robiłam, zapraszam Was na moje konto na Instagramie Gotuj ze Skrzypi. Dobra, koniec tej przerwy. Wracamy. Z kuchni przechodzimy do pokoju, gdzie przygotowuję sobie ciuchy na start w zawodach. Voila! My idziemy na halę, na zawody. Dobrze, że mam blisko, bo na A W F-ie, więc no problem. Teraz czekamy na windę, aż przyjedzie i lecimy. Na widoczki mamy las.
Korzystając z tego, że czekam na koleżankę, to jest to Puchar Polski seniorów w Warszawie. No i będzie... Dzień dobry. Jakaś dziewczynka do mnie powiedziała dzień dobry. Poniedziałek rozpoczął się od krótkiego spaceru, bo była piękna pogoda i poszliśmy do Biedronki, naszego ulubionego sklepu, na zakupy. A po zakupach wróciliśmy do akademika i ja zebrałam się za robienie drugiego śniadania dla siebie i dla mojego chłopaka. Tutaj właśnie przygotowuję składniki dla mnie. To będą chlebki kukurydziane z pomidorkami, z humusem buraczanym, z sałatą, żeby było warzyw troszkę. I mam ostatnią fazę na słonecznik taki prażony. To fajnej takiej chrupkości dodaję. Znowu ta chrupkość, ale serio bardzo lubię. Trochę je podprażyłam. Jeszcze musiałam to rzucić. Pewnie, pewnie w międzyczasie skubnęłam trochę. I tak to o, tutaj próbowałam sobie, mhm, tak, świetne zbliżenie. Tak to się prezentuje. Tutaj pić. Napiłam się wody, byłam bardzo spragniona. Polecam. <laughs> Potem zabrałam się za robienie drugiego śniadania dla mojego chłopaka. Jest to w sumie bardzo dobre śniadanie, bo jest to banan zblendowany z odżywką białkową i z serkiem wiejskim. Wtorek rozpoczęliśmy siłownią.
Po zajęciach na uczelni złapała mnie wena na zrobienie chałki. Tutaj już jesteśmy w takiej fazie środkowej, można powiedzieć, bo ciasto już wyrosło. Ja je właśnie teraz podsypuję blat mąką i wykładam ciasto. I będę je dzielić na trzy części. Nie wiem, czemu ja tutaj powąchałam, nie wnikam. I je jeszcze trochę wyrabiam. I następnie podzielę je na trzy równe części. O, właśnie do tego, to, to robię teraz. Mm, bardzo ciekawe wydarzenie. <laughs> Następnie będę robiła z tego takie trzy rulony. I tak to się prezentuje. Te trzy rulony zwinęłam w warkocz i zrobiłam chałkę. Potem ją wsadziłam do piekarnika, piekłam już nie pamiętam w ilu stopniach i przez ile minut. Może wrzucę na Gotuj ze Skrzypi przepis. Teraz czwartek.
Dobra, dobra ludziska, ludziska, mamy kolejny dzień. Dzisiaj jest czwartek. Ja cała na różowo. Idę na fitness, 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 fitness. Zobaczymy, co tam będzie. Może uda mi się już zaliczyć. Trzymajcie kciuki. W ogóle patrzcie, jak pięknie zielono. Aż chce się wyjść na dwór, jak jest taka pogoda.
A po naszych zajęciach wyszliśmy sobie na, z chłopakiem na hulajnogę. Pojechaliśmy sobie na lody.
Dziękuję Wam za oglądanie mojego drugiego filmu na YouTubie. Jeżeli chcesz, to zostaw łapkę w górę. Możesz kliknąć subskrypcję, tu na dole wszystko się wyświetli. Możesz ustawić sobie dzwoneczek, żebyś dostawał powiadomienie, kiedy mój nowy film zostanie dodany na YouTube. Zapraszam Was jeszcze na moje dwa konta na Instagramie, Gotuj ze Skrzypi i Wiktoria Podłoga Skrzypczak dziewięćdziesiąt dziewięć. Na tym pierwszym są moje wszystkie przepisy, które zrobię, a ten drugi jest taki ogólny. Dzięki, cześć, pa!